Kochani, wreszcie przychodzę z obiecanym już dosyć dawno rozkładem kart karmicznym. To nie jest taki typowy rozkład, ale bardziej rozkład, który dogłębnie analizuje całą waszą istotę, waszego jestestwa. Oczywiście tutaj muszę zaznaczyć, tak jak to jest z każdym kolektywnym czytaniem, że nie ma takiej możliwości, aby zawsze w stu procentach do każdego te opisy były spójne i kompatybilne. Wiadomo, że to nie jest y, tak, że się siada i po prostu się pisze. Trzeba poczuć, że to jest ten moment, że jest ten flow, że energie są odpowiednie, że te informacje spłyną, tak, w danym momencie. W każdym razie pomalutku, systematycznie będę teraz dodawać do tej playlisty, którą właśnie tu stworzyłam, dla każdego znaku zodiaku, więc sobie monitorujcie, obserwujcie. Polecam zasubskrybować kanał, wtedy będziecie mieli na bieżąco powiadomienia o wszystkich treściach, które udostępniam, bo troszeczkę odbiegłam od tarota w stronę czytania po prostu. Rozkład, który Wam będę robić, jest rozkładem z kart bardzo nietypowych. Karty nazywają się tarotem aniołów, ale tak naprawdę nie są takim typowym tarotem. Stworzyła je fantastyczna artystka i wizjonerka Mayroon. Dlatego pozwolę sobie przeczytać Wam wstęp z książeczki, ale przejdźmy już do tego, co pewnie Was bardziej ciekawi. Tarot aniołów. Wcielonym aniołom o swoje skrzydła musisz zawalczyć sam, Mayroon. Bo nawet jeżeli jesteśmy skonstruowani i manipulują nami z zewnątrz i od wewnątrz w walce o swe panowanie, i jeśli nawet wydaje nam się tylko, że decydujemy o naszym życiu, a wszystko jest tylko jakąś grą bliżej nieznanych bogów, to zawsze jest życie, które wrzuci w każde zdarzenie swe ziarno, by zakiełkowało dla nas pełną ochroną i dobrobytem. Wielka, kosmiczna, kochająca istota, witająca Ciebie codziennym wschodem słońca.
Słowa to tylko i aż narzędzie, które jak powiew wiatru mogą przebudzić twoje zmysły. Może zakiełkować ziarno, może rozkwitnąć kwiat, lecz zapach jest tylko twoim udziałem. Jeśli pośród słów usłyszysz bicie serca ciszy, będziesz wiedział, co chcę powiedzieć. Anioły tego tarota są z tobą na wielu poziomach, dwudziestu czterech opiekunów i przewodników dla twego życia. Dotykają twoich ciał subtelnych, gdy patrzysz i wchłaniasz w siebie ich formę i barwy. Rozmawiają poprzez twoje uczucia, emocje, czasami skojarzenia. Na początku może być nic. Nie przejmuj się. Bądź z nimi dalej. Niech twój umysł oswoi się z ciszą twego bycia. Po prostu potraktuj je jak rodzinę, którą właśnie poznajesz. Baw się, relaksuj, nie staraj się interpretować, nazywać, porównywać. Czas sam nadejdzie. Czym różni się ta talia od tarota tradycyjnego? Nie będę rozwodziła się na temat tarota. Jest wiele publikacji na ten temat. Tarot aniołów dysponuje inną częstotliwością energetyczną. Jest duszą tarota, wyzwalającą twoją cichą prawdę. Powstał dla ciebie, byś mógł przypomnieć sobie królestwo twojego pochodzenia. Pamięć komórkowa duszy jest niezniszczalna. Te karty pracują dla ciebie przez wrażenia estetyczne. Są z tobą, są jak muzyka dotykająca twoich głębin. Uzdrawia, wywołuje twoje wewnętrzne piękno i czasami dziwną niepewność. W każdej chwili życia bądź autentyczny. To wcale nie musi mieć sensu. Jedna karta współgra z następną, jak naczynia połączone. Patrz na całość. Jeśli nic nie widzisz i nie czujesz, zmień perspektywę spojrzenia. Potem jeszcze raz popatrz na karty. Pierwsze wrażenie, kolor, anioł, który ciebie zatrzymuje na dłużej i ta ostatnia karta, wieńcząca twój rozkład. Masz zarys całości. Reszta zależy do twojej anielskiej wiedzy. Ten tarot powstał dla ciebie prawdziwego, ukrytego w szklanej kuli za sztucznymi płatkami śniegu. Z miłością, tak jak kiedyś ktoś wyciągnął z serca małemu chłopcu okruch lodu. Anioły są posłannikami życia w miłości dla ciebie, byś światło swoje ujrzał. Ten tarot aniołów jednoczy dwie energie świateł w nieograniczone. Energię tarota i energię aniołów. On uczy ciebie, ciebie. Pomaga odkurzyć twoje prawdy, prowadząc do wewnętrznej wolności. Chciej odnaleźć swój przekaz.
Dlaczego tarot aniołów? Tarot, bo stworzył ścieżki, którymi możesz pójść do domu. Anioły, bo wiadomo, że są posłannikami życia w miłości dla ciebie, byś światło swoje ujrzał. Tekst książeczki do tych kart nie pochodzi ze spekulacji umysłowych. Może nie być zbyt prosty dla wszystkich, gdyż wszędobylski umysł mocno zatarł ścieżki do siebie samego, ale jest swoistym przekazem energii. Napisać prościej byłoby profanacją. Każda karta zawiera głębszą myśl dotyczącą zarówno ciebie, jak i świata, w którym żyjesz, a także innych światów, z których być może nie zdajesz sobie sprawy. Głównym przesłaniem Tarota Aniołów jest wolność. Ty będziesz czuć całością swego istnienia. Ale to nie przychodzi z umysłu, tylko poprzez umysł. Dla mnie to znaczy myśleć czującym umysłem. Jest to pierwszy i zapewne jedyny wymóg, by rozmawiać z jakimikolwiek wymiarami. Życie może pozostać szklaną, śniegową kulą z naukowym podejściem do rzeczywistości. Wtedy śniegowa kula staje się więzieniem dożywotnim. Odpuść więc, pozostając z czującym umysłem. Możesz się odprężyć, a twoje przekonania, czymkolwiek nie są, niech odejdą. Ich zadanie zostało spełnione. Ty wiesz. Przygotuj się. Nie musisz nic. Te anioły nie wymagają obrządków. One są jak najlepsza muzyka i nie musisz znać nut tego utworu, aby poznać piękno i przesłanie. Mayroon. Tarot Aniołów. No więc macie mniej więcej zarys. Co to jest w ogóle za talia? Jak niesamowita jest jej autorka. Jest on naprawdę niesamowity. Bardzo się cieszę, że zrobiłam w końcu te rozkłady, że mogę się z nimi, mogę się nimi z wami podzielić i bardzo będę wdzięczna za tak prozaiczną rzecz, jaką są komentarze, które przede wszystkim pokazują mi, że to, co robię, do kogoś dociera, komuś sprawiło coś, jakąś emocję, dało coś do przemyślenia, może olśniło, może pocieszyło, może po prostu dałam jakąś formę obecności tej osobie. Każdy komentarz pokazuje mi, że wydarzyło się między nami takie jakby małe spotkanie. To jest dla mnie oznaka tego, że nasze jestestwa na poziomie energetycznym przez chwilę były ze sobą w jakimś połączeniu. To jest dla mnie bardzo ważne. Oczywiście, wiadomo, żyjemy w takich czasach, w jakich żyjemy i posługujemy się takimi środkami, jakimi się posługujemy, więc i subskrypcje, i lajki również są mile widziane, Ale mnie osobiście najbardziej zależy na waszych komentarzach. Uwielbiam te interakcje z wami, uwielbiam widzieć, że, że to po prostu w was chociaż na chwilę zostało, że wywarło jakieś wrażenie. Okej, więc zaczniemy sobie teraz przechodzić po kolei do wszystkich znaków. Jeszcze raz wam bardzo dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję za cierpliwość. Miłego słuchania. To, co cię ukształtowało, z czym tutaj przychodzisz. Czasem tak jest, że życie jawi ci się we wszystkich odmianach i nie wiadomo, czyś kamień, czy złoto. Pośpiech życia, nieobecność siebie w sobie, dążenie do perfekcji i doskonałości, utożsamianie się ze wszystkim, co sprawiasz i tworzysz, z tym przychodzisz. Lecz być może świat nie jest jeszcze na to gotowy, być może talent twój jeszcze nierozpoznany. To, czego dowiedziałeś się o sobie od innych. Czyżby pokazano ci, jak niewidzialne jest twoje życie? Nie potrzebujesz walczyć, a jedynie wyjść poza schemat postrzegania ciebie przez siebie, który to powstał narzucony przez innych. Ujrzyj to, co wielokrotnie było pomijane. Ta chwila będzie szansą na cudowną przemianę i nową jakością życia. Nie jesteś tym, kim nauczono, że jesteś. To może nie być łatwe, ale odkryje ci twoje mistrzostwo twej osobowości. To, co jest w zgodzie z tobą, jaki jesteś. Świat jest jak dżungla, a w świecie dzikich zwierząt łatwo zapomnieć swoją prawdziwą naturę. Niech prowadzi cię głos twej własnej spontaniczności, nawet gdybyś miał iść sam tą drogą. Urodzony jesteś po prostu, by doświadczyć smaku i zapachu życia. Zaufaj sobie. To, czego szukasz, mieszka w tobie, a że jest wielką niewiadomą, daje ci szansę tworzyć siebie od nowa, od podstaw. Co ci daje impuls do działania, do życia pełnią? Magicznej iskry da ci ujrzeć swe skrzętnie schowane ja, odnaleźć siebie w skrzywionych zwierciadłach słów i czynów innych ludzi. To odsłonięcie zasłony i wpuszczenie światła. Weź oddech i powierz życiu twoje sprawy. Przestań dręczyć się tym, czym się dręczysz, sądząc, że to jest ważne lub konieczne. Oświetl swoje wnętrze i tam znajdź impuls sprawczego życia.
Czego potrzebujesz się nauczyć tutaj, zauważyć w sobie? Ziemia zna wielu siłaczy, dyktatorów, papieży, terrorystów i świętych. I każdy z nich mówi inaczej, mimo że chodzi o to samo. Każdy jest potrzebny. Dla licznych i dla nielicznych. Natura ludzka potrzebuje dotknąć ognia, aby doświadczyć. Można wierzyć we własną świętość, w nieudacznictwo, w dziedziczenie po rodzicach lub człowieczeństwo z krwi i kości. Jest wiele możliwości. Jednak niewielu się wyłamuje z powszechnie uznanych ram. Poszukaj ich i niech oni odnajdą ciebie. Potrzebujesz nauczyć się, że nawet jeżeli jesteś upadłym aniołem, nawet jeżeli skrzydła twoje utraciłeś w pogoni za człowieczeństwem, możesz być najlepszym przewodnikiem dla poszukujących prawdy o sobie. Co negujesz? Co jest twoim cieniem, co najdotkliwsze? Obecność. Potrzeba ci wiedzieć, o co zabiegasz. Cokolwiek nie przyjdzie, karta ta jest z tobą jak wojownik. Podniesie, gdy upadniesz i poprowadzi dalej w taki sposób, byś potrafił zaistnieć w zgodzie ze sobą, realizując własne istnienie. Porzuć oczekiwania. Porzuć zwyczaj czekania na lepszą chwilę. Porzuć zniewalające przekonania na temat własny. Porzuć wszystko, co jest nie tobą. Bądź. Po prostu bądź najprościej jak potrafisz, bo jesteś doskonały, a wszystkie atomy twojego istnienia opowiadają o tym światu. Nie neguj samego siebie. Nie neguj swoich talentów, umiejętności, wszystkiego, co stanowi ciebie. Co ukrywasz przed światem, a może i nawet przed sobą. Zaiste potrzeba prawdę swoją znać, by miarę słuszną utrzymać w ludzkim świecie, co spektaklem się jawi jak pustynna fotomorgana. A prawdę swoją przywołać potrafisz, gdy potrzebujesz, i pojawi się w życiu twoim z przywołania woli twojej. Wiele może stanąć naprzeciw ciebie i próbować zadać kłam twojej prawdziwej istocie. Nie ukrywaj tego, co potrzebuje wyjść poza wymyślone ludzkie normy, poza iluzję rzeczywistości. Masz w sobie strażnika. Jest w tobie twój strażnik, anioł z tej karty. I przypomina ci on o twoim kosmicznym pochodzeniu. Jest twoim faktycznym prowadzeniem. Nie ukrywaj tego. Postaw na siebie. Jeśli twoje życie było cyklem nieustannie powracających problemów, powróć na swoją własną, wspaniałą trajektorię życia. Nie spełniaj oczekiwań innych, nie top swoich marzeń w niedoskonałości, którą widzą oczy innych, wmawiając ci, że widzą ją oczy twoje.
Z jakiego powodu tutaj jesteś? Dla transfiguracji. Jesteś tym, co śmiałków przez tunel niewiedzy przeprowadzi. Jesteś tu, by pokazać, że potrzeba upadku służy nauce wzrastania. W tym życiu jesteś aż tylko pasażerem pociągu bez stacji przystankowych. Możesz zmienić jakość podróży, przesiadając się do innego przedziału lub wagonu w twoim własnym jestestwie. Życie jest. Nic ponadto. Nadawanie jemu innej roli to iluzja umysłu, aby pędzić po niby cele. Przyjdzie odpowiedni czas, gdy zobaczysz, słysząc dotyk prawdy, i zostanie nadany sens i skrzydła każdemu istnieniu, co zasnęło głębokim snem, a ty poprzez swoją obecność, poprzez swoje istnienie wydobędziesz to. Misja twojej duszy na obecne wcielenie. Uzdrowienie. Anioł twój po niebach i ziemiach nieznanych wędruje, ze snów nieprawdziwych wyprowadza, byś iluzją o sobie i świecie nie żył. Przybywa, gdy myśl ustaje, ukazując krainę niezwykłą, co za rozumem ukryta, oczekuje przybysza. Wielką umiejętnością jest uczyć siebie, pozwalając drugiemu stawiać kroki po swojemu. Ten nieustannie powraca w poświęceniu, aż organizm Ziemi będzie kompletny. Słowa i myśli są złudne, a ty i one to największa ucieczka z prawdy wszechświata, sposób na martwe życie. Twoją misją jest uzdrowienie samego siebie, przypomnienie sobie siebie i swojej wolności.